Dobry wszystkim. Wczoraj wróciłem, to dzisiaj wam nagram nowy film, bo z Adasiem reanimujemy bizona. Z garażu go wyprowadziłem spod tej niebieskiej blandeki. Akumulatory podłączone. Oczywiście klemy ledwo żyją, ale to kupimy nowe. No i co, wbijamy się na górę. Paliwo wlane, trochę ukurzony pod dachem. No zobaczymy, czy maszynu zagawari. Dawaj, Adam. O, papa. Witam w próbie numer 2. Oczywiście w świecie idealnym to by to było wycięte. Ale u nas tylko bakteryjka zdechła, nie? Z ciężarówki kupiłem ją tam lat temu wiele. Założyliśmy drugą. No i zobaczymy, jak maszynu gawarii. Także wchodzimy na górę. Nic się tam nie zmieniło. Zobaczymy, czy się odezwie. Ostatni raz gdzieś późną jesienią był odpalany. Dawaj, Adaś. I u nas jest inaczej! Maszyna gwizda, bo operator nie jest pizda! <laughs> Później wam powiemy, ale serducho jeszcze nigdy nie było robione. Nawet zbytnio nie przydymi. Widać mój dziadek. Tylko korniki go zeżarły, ale to se później ogarniemy. Także widzimy się później. No i maszyna gawarii, nawet nie widać zbytnio dymku. Chcesz coś powiedzieć, Adaś?
Ja nie mogę dodać. Najlepsza maszyna na wsi, która nie ma lepszej od naszej.
<laughs> Z emerytów to chyba tak, bo to się teraz zjeżdżało zagranicznych. No i tyle. Zaraz będzie pierwszy wyjazd, trzeba go jeszcze przedmuchać. Idzie do umycia, musimy zobaczyć, co w nim trzeba porobić i do dzieła. A witam w prawdziwym świecie, w dalszej części programu. Chciałem wam pokazać, że bizon ma usterki w hydraulice, tak jak mój przeciwnik. No i też się moczy. Patrzcie. A to węże jeszcze oryginalne. Tutaj simmering pompy. No, wyszło w tym roku, że... Młody, przymknij klapy. To tamta padnie.
Co my tu mamy? Powrót gdzieś cieknie, ale to zeszłoroczny wyciek, wcześniej nie było. No i tutaj gdzieś, jak będziemy wymieniali filtry, podajemy nowe uszczeleczki. A tak więcej nie ma wycieków, suchutki. Za chwilę widzimy się w dalszej części programu. Tak naprawdę to nagrywamy to trochę z żartem, nie żeby się z kogoś pośmiać, jakby to wiecznie odbieracie. A może i trochę też. Ale głównym zamysłem było to, że mamy wycieki na hydraulice. Przeważnie same węże albo o-ringi. Ale musimy sobie to udokumentować. No wiadomo, w internecie nic nie ginie. Tak jak te głupie wypisy tego klauna, co do mnie skakał. No to tam będzie na wieki wieków, nie? Co my tu mamy? Tutaj spod rozdzielacza delikatnie sączy. No i oczywiście bolączka od nowości. Miał jakieś problemy z tym orbitrolem. Spróbuję go sam zregenerować, jak się nie uda, to zawiozę komuś. Ewentualnie kupimy nowy. Ale zaczął cieknąć, jak miał przerwy chyba ze 3 albo 4 lata. Może jeszcze nagram coś tam w stylu takiego, co bardzo lubi te maszyny. Wiecie, o kogo chodzi. Dlaczego ja to w ogóle dzisiaj nagrywam, te pierdółki, bo on idzie cały do umycia i będziemy z nim walczyć. No jest parę rzeczy do porobienia, ale to o tym później. Macie tabliczkę znamionową, 8-2 rok, po żniwach przyjechał. Od nowości u nas. Tato go z Płocka na kółkach prowadził. Dobra, lecim, myjem i później coś tam jeszcze pogadamy. No, jesteśmy po malutkiej przerwie. Bizonek dzisiaj trafił do spa. Do małego karszerka dolaliśmy. Adaś załatwił pianę aktywną, jakiś fajny środek, chemia do mycia, ale taki profesjonalny. Z dwusetek gdzieś to z myjni rozlewali. Odkupił. I robi robotę. No, zaraz się widzimy na dole. No i teraz lecimy nim calutkiego w koło. Najpierw myliśmy tam, gdzie najbardziej problematyczne. Skrzynia przemyta. Tutaj porobiłem mocniejsze wsporniki, ale to może kiedy indziej nagramy. Dzisiaj tylko z przygotowań do napraw. Ponieważ brudasy się źle naprawia i nie lubię, to myjemy.
8,2 rok produkcji, to logo jest malowane, bo na naklejki ich nie było stać wtedy. Z tyłu też. No i co lecimy? Już raz był przemyty. Teraz była cała góra znowu chemią pryśnięta, wypianowana i widzimy się później. No i witam w dniu następnym. Mamy godzinę 19, czyli ponad doba od umycia. Wysechł sobie ładnie, bo go rano wystawiłem. Wczoraj wieczorem już w miarę obsechł. Dzisiaj go z samego rana wystawiłem. A dosyć dobrze grzało, po 28 stopni. Suchuteńki cały. Można teraz się brać za remont. Jakby to powiedział pan Kaźmierz, kombajnista, jest miodzio. Kolor ładnie odzyskał blask, ale jeszcze będzie polerowany. Zobaczymy, czy Adaś się wywiąże. Ma załatwić jakąś fajną pastę polerską, polerki. No i po remoncie ma go trzasnąć przed żniwami. Kurde, w kamerze się wydaje taki wyblakły, a jest nawet całkiem fajny czerwony. Tylko jedna rzecz, że te z 80. lat początku blachy miały dobre wszystko, ale ta farba jest beznadzieja. I kolor brzydszy od tych z końca lat 80. czy 90. i jakość tego lakieru też pozostawia wiele do życzenia, bo często odpada, niedomalowany, no i szybko płowieje. Także następny film będziecie mieli z oględzin i remont. Nara.